Siemano widzowie, jak pewnie wiecie, w poprzednim odcinku ten cały Siren Head postanowił, że się na nas zemści, dlatego że próbowaliśmy go pokonać na pierwszym odcinku z nim. Postanowiliśmy, że postawimy na niego bardzo dużą ilość TNT, no i niestety on przetrwał. Nasz zamek poprzedni ma jakieś tam obrażenia delikatne, teraz już ma nieco większe, ponieważ no był poprzedni odcinek, w którym również próbowaliśmy go pokonać, no i no nie udało się. A zemścił on się w taki sposób, że nasłał na nasz zamek, serio, naprawdę dużą ilość swoich dzieci, które można powiedzieć, że przejęły ten zamek. Zamek jest cały otoczony w te zombiaki. No i doprowadziło to do takiego stopnia, że postanowiłem, że wybudowałem swoją wioskę w Minecrafcie, która, miejmy nadzieję, będzie nam służyła przez długi, długi czas. Jest dzisiaj ze mną kolega Rekusek. Siemanko.
Siemanko.
Słuchaj Rekusek, słyszałeś może coś na temat tego Sirena, czy nie?
Słyszałem, że jest straszny i ogromny.
Dokładnie tak. I ma jakieś on ma potężne uszy. Czekaj, dobrze uszy powiedziałem? Uszy, nie?
Uszy ma takie, no śmieszne.
Tak, śmieszne, no śmieszne. I ma też ogromne zęby. Dobra widzowie, słuchajcie, zanim wam pokażę tą całą wioskę. Wioska jest oczywiście dobrą wiadomością, ale jest również zła wiadomość, ponieważ za zamkiem w powietrzu pojawiła się jakaś czarna kopuła. Jest to, nie wiem, kula albo kopuła, mniejsza z tym. Ja się pytam, kto to postawił? Proszę, żeby to nie była żadna sprawka tego całego Sirena. Ja już mam dosyć budowania kolejnych budowli. Zbudowałem sobie dzisiaj taką wioskę i chciałbym wam ją pokazać, ale oczywiście przelecimy się tam. Mam uszykowane w domkach elytry, dlatego polecam oglądać filmik do samego końca. Poczekamy też do nocy, no i zobaczymy, ten cały Siren znowu się pojawi, albo czy naśle, nie wiem, czy znowu pojawią się te jego dzieci. Miejmy nadzieję, że nie. Oglądajcie film dalej, a my co? Otwieramy furtkę. Widzowie klikają łapkę do góry, a ty otwierasz furtkę. Uwaga, na raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, dawaj. Miejmy nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę, bo przypominam, cały czas trwa konkursik. Dobra, lecimy. No na samym początku mamy tutaj takie ścieżki, mamy tutaj również lasik taki delikatny. No i jest też, są też tory, przepraszam, na których możemy sobie śmigać. Później zrobimy sobie wyścig. No i mamy pierwszy domek. Puk, puk. Czy ktoś tu jest? Nikogo oczywiście nie ma. Mamy skrzyneczki, w których też nic nie ma. Na razie nic nie daje, ponieważ nigdy nie wiadomo, co ten Siren Head zamierza zrobić. Mamy również tutaj gazówki, łóżeczko pomarańczowe. Ej, gościu, ty nie idziesz spać chyba, co?
No właśnie nie, bo dzień jest.
No właśnie. No i tutaj mamy drugie piętro, jest to wolny teren do zagospodarowania, dlatego piszcie w komentarzu, co moglibyśmy tutaj zrobić. Ej, ja mam pomysł, a co gdybyśmy zrobili tutaj obserwatorium?
To nawet okienko idealnie pasuje.
Dokładnie, i jest tutaj wokół nas las. Jak wiemy, w lesie pojawia się zazwyczaj ten cały Siren Head i on ujawnia się tylko w nocy, dlatego myślę, że jak najbardziej moglibyśmy tutaj coś takiego zrobić. I słuchaj, a co gdyby przez to obserwatorium wyjawiłby on nam jakąś tajemnicę? Albo byśmy ją po prostu dostrzegli. Co ty na to?
No w sumie dobry pomysł, można zaobserwować to.
Dokładnie tak, widzowie, oglądajcie filmik do samego końca, a my przechodzimy do kolejnego domku. No dobra, tutaj jak coś tu, ja tutaj się będę wysypiał, jak będę zmęczony już tym całym sirenem, przejdźmy sobie dalej. Okej, tu mamy oczywiście, a jakbyś był głodny, proszę pana, to tu są buraczki, tak? Dobrze mówię, buraczki sadziłem? Tak, buraki, dokładnie, można sobie wszamać, tyle, że ja na razie nie jestem głodny, okej.
Ja buraczka wezmę sobie.
Idziemy sobie dalej, mamy kolejny domek, no i mamy tutaj gazóweczkę, stół do kraftowania, oczywiście skrzynkę. A i zapomniałem wam również pokazać tutaj doniczki elegancko, które miejmy nadzieję, że będą odstraszały Sirena. Są te czerwone róże, może one kują, nie wiadomo. Okej, dobra, chodźmy jeszcze na drugie piętro. No i tutaj mamy tylko i wyłącznie czarne łóżko. Coś mi się te czarne łóżko w sumie nie podoba, mogłem dawać inny kolor, mogłem dać inny kolor, przepraszam. No i mamy też doniczkę. A tam mamy krówki! Krówka, słyszysz mnie? Halo, krówka! Nie słyszy mnie, dobra, dawaj, podejdziemy tam do niej. Widzowie, już za moment podejdziemy też tam, do tamtej bazy, ponieważ mamy tam elytry i przelecimy się tam oto do góry na tą kopułę. Zobaczymy, co to skrywa. Miejmy nadzieję, że nic tam ciekawego nie będzie. Nie! To jest żart! Czy ty to widzisz? Co to jest?
Nie wiem, jakaś woda, co mnie bije.
Ziom, wiesz co to jest? To jest klocek, który zawsze ujawiał się blisko Siren Heada. Weź sobie w to wejdź. Wejdź w sobie, no.
No i bije mnie.
Dokładnie. Jak ja raz na odcinku ze SmileSlowem w to wpadłem, nie dało się z tego wyjść. Wiesz, że to jest zły znak. O, dokładnie, można... Nie, świnka!
Ty, to nasiona zjadłem.
Świnka, chodź tutaj! Świnka, nie uciekaj! A w sumie dobra, ucieknij, jak są te znaczki. Widzowie, zobaczcie. Jest to przecież oznaka tego całego Sirena. Proszę, żeby tam do góry nie było go, żeby tam nic nie było, żadnych znaków, ponieważ ja już mam dosyć wojny z nim. Próbowaliśmy go pokonać chyba z dwa razy, nie, dwa razy albo trzy razy i on przeżywał za każdym razem. Dobra, mamy tutaj krówki. Czy krówki mają coś tutaj ciekawego? Nie, krówki... Ej! Na tych krówkach możemy śmigać. Dobra, wsiadaj na konia, chłopie, i śmigamy do tego domku, bierzemy elytry i lecimy tam do góry, do tej oto kupuły. Dobra, kto pierwszy, ten lepszy.
Dobra.
Uwaga, ścigamy się. Ej, gościu, ty... Nie ma oszuki... Nie, no chłopco oszukuje, dobra. Gość co szukał, dobra. Ej, tak wygrałem, dobra, przegrałeś, dzięki. Okej, widzowie, tutaj mamy... Ej, konik, zostań tutaj. Tutaj mamy jakby naszą zbrojownię, zobaczcie, mamy tutaj rzeczy z żelaza i tak dalej, ale to nie jest nam potrzebne. Tutaj takie, no powiedzmy, takie ramki na przedmiot, gdzie mamy żelazne miecze. Żelazne, dobrze mówię? Dobrze, żelazne. I złote również kilofy czy tam miecze. Tutaj mamy gazówkę, stół. No i w tej skrzynce mamy tutaj dobre EQ, które używaliśmy na wcześniejszym odcinku na walce razem z tym Sirenem całym. No i co, zakładamy te EQ na wszelki wypadek, ponieważ nigdy nie wiadomo, co spotka nas do góry. Bierzemy sobie też jabłko, strzały, no i bierzemy również po dwie elytry i dwa staki tego, fajerwerek. Dobra, okej. Ty, w sumie klaty nie zakładamy, no nie, bo zakładamy sobie od razu elytry. Dobra, zakładam sobie elytry, gościu, co, śmigamy tam.
No lecimy.
I słuchaj, zanim jeszcze polecimy, zjedz sobie złote jabłko na wszelki wypadek, ponieważ nigdy nie wiadomo, co tam może być. Miejmy nadzieję, że tego Sirena tam nie ma, albo nie da żadnych znaków po sobie, ponieważ tak jak mówiłem na samym początku i później znowu to mówiłem, chciałbym, aby ta wioska już przeżyła. Dobra, kto pierwszy, ten kozak, dawaj, lecimy, gościu. No nie, no, nie mogę polecieć, co jest grane? O dobra, leciałem prawie, jeszcze raz. O Jezu, ja nie ogarniam latania, no co jest grane? Widzowie, kto umie latać w Minecrafcie, ten zostawia teraz łapkę do góry. Dobra, lecę. Jesteś już tam? Dobra, poczekaj, zanim jeszcze tam wejdziemy, to ja tam podlecę, poczekaj, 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 ja tu muszę przylecieć.
Ja już jestem. Tam ciebie.
Wyląduję, wyląduję, elegancko, o dobra, delikatnie dostałem. I widzowie, słuchajcie, to jest ostatni moment, żeby zostawić łapkę do góry. My teraz tam wbijamy, ej, ten domek jest z tego dziwnego materiału, co te zombiaki wtedy zostawiały. Proszę, żeby tam nic nie było, a żeby przede wszystkim ich tam nie było. Dobra, na raz, dwa, trzy rozwalamy to, dawaj gościu, ten jeden blok. Raz, dwa, trzy, dawaj, bijemy to, okej. O nie, widzę już jakieś czaszki, dobra, wejdziesz pierwszy, co?
Dobra.
Dawaj, uwaga, ja cię... Okej. I co tam jest? Czekaj, ja sobie zobaczę może.
Pełno czaszek. Jakaś skrzynka.
Skrzynka jakaś, dobra, poczekaj, schodzę tam, uwaga, zeskakuję.
Skrzynka.
Mogę? Jest, zeskoczyłem, dobra. Okej, mamy jakąś tabliczkę. Odejdź, odejdź. H, L, J, X, A. Co to jest? Co to są za znaki jakieś, tak?
To jest druga.
Nic z tego nie rozumiem, dobra, a tutaj, czekaj, odejdź.
Druga.
X, J, S, ale co to ma znaczyć wszystko? No nie gadaj, że to jest sprawka tego całego Sirena i jakieś czaszki? Dobra, ej, czekaj, mamy jakąś skrzynkę.
Co?
Co?
O.
To są te odłamki od tych zombiaków. Ja doskonale to poznaję z poprzedniego odcinka. Mamy też głowę creepera. Mamy chińska książka jakaś.
Chińskie?
Co? Nic z tego nie rozumiem. Dobra, czekaj, a jest coś w niej napisane może? Nie, jakieś chińskie znaczki można podpisać. Okej, dobra, odkładam tą książkę. Nie mam zupełnie bladego pojęcia, co to jest. Mamy jeszcze jedną książkę. A nie, mamy trzy książki. Okej, otwieram tą. Znowu jakieś chińskie znaczki. Widzowie, kto z was rozumie, co jest tutaj napisane, dajcie znać w komentarzu. Ja nie mam bladego pojęcia, o co tutaj chodzi. Jeszcze jedna książka. A czekaj, nie, tą już chyba miałem, dobra. Potrzebuję jeszcze jedną książkę, czekaj. Tą, tej chyba nie miałem, nie? Co jest grane? Czy ty widziałeś tą? Patrz, patrz sobie tą książkę. Przeczytaj, co jest napisane na samym końcu. I w ogóle...
A tak.
Atak! Dlaczego mamy ciemno? Gościu, nie! Nie gadaj, że... Nie gadaj, że wioska zostaje znowu atakowana.
To jest noc.
Czekaj, rozwalamy to szybko. Nie, proszę, żeby to się znowu nie powtórzyło. Co? Czekaj, Jezu, wystraszyłeś mnie jakiś potworek.
To jest noc.
Czekaj, co się dzieje? Zombiaki chodzą na dole, czy ty to widzisz? To jest jakiś żart, czy to jest kolejny atak na moją wioskę?
Dobra, może lecimy tam, co?
Są jakieś zwykłe potwory, ale widzę też te czarne, co jest grane? Ej, czy myślisz, że to jest straszna wiadomość od tego Sirena? Czy myślisz, że ten atak to jest właśnie związane z tym, co teraz się tutaj dzieje? Czy to jest właśnie to? Nie.
Tam to może być to.
Dobra, okej, lecimy tam na dół, zobaczmy, co się stanie. Klikam szybko, fajerwerki, co? Nie mogę odpalić, o dobra, jestem. Co jest grane, gościu? Przyleć tutaj szybko!
Ile potworków?
Potworków tu jest.
Nie! Znowu on... Czy on się zemścił? Czy on przy... Nie mam pojęcia, o co chodzi teraz. Widzowie, napiszcie w komentarzu. Czy ten Siren Head sobie teraz z nas żartuje? Nie mam bladego pojęcia, o co tu chodzi. Nie, one mnie gonią jeszcze. Dobra, ja uciekam. Jezu, no moja nowa wioska i została opanowana przez te wszystkie potworki. Ej, ale rozglądaj się. Czy widzisz gdzieś tutaj tego Sirena? To jest chyba...
Na razie go nie widzę.
Właśnie, ja też go również nie widzę, ale... Czyli słuchaj, ten domek tutaj, znaczy domek, ta kopuła, to musi być jego sprawka. Czy nie tak? Zobacz, ile tego tutaj jest. Dobra, na całe szczęście nie ma nigdzie tutaj tego całego Sirena, ale ziom, jest ważniejsze pytanie. Czy widziałeś może, czy ta wioska jest gdzieś naruszona? Czy gdzieś one mogły wchodzić sobie tutaj? Ja jeszcze Co?
A, tu widzę jedną dziurę.
Jest dziura? Tak, widzę tą dziurę, właśnie.
Patrz, z tej strony.
Nie, no proszę, czy to jest jakiś żart? Ile razy ja mam budować jeszcze nowe wioski, nowy zamek, żeby ten cały Siren Head dał nam spokój? Ja już mam tego dość, naprawdę. Czekaj, ja sobie podlecę jeszcze tutaj do góry, widzowie. Pokażę wam jeszcze raz te książki i dajcie teraz znać w komentarzu, czy wiecie może, co to może oznaczać. Serio, nie mam bladego pojęcia. Wiem, że tak jakby ta książka, w której napisane jest, że atak, mogła to być jakaś straszna wiadomość, którą on chciał mi pokazać. On nie chce, jak widzicie, jest tu jakieś chińskie znaczki, również są jakieś dziwne znaczki inne, nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. Widzowie, dajcie koniecznie znać w komentarzu. Tak samo zobaczcie też poprzedni filmik, w którym to ten cały Siren Head postanowił, że naśle na nasz poprzedni zamek swoje dzieci, które opętały ten cały zamek i nie ma go. Mamy wioskę, ale nie wiem, jak ona długo przeżyje. Zobaczcie poprzedni filmik i widzimy się już jutro. Piszcie te komentarze, przypominam, cały czas trwa konkurs dla subskrybentów. Wystarczy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę do góry i napisać dobrowolny komentarz na tego całego Sirena. Widzowie, napiszcie mi w komentarzu, jaki sposób, co zrobić, aby się go pozbyć. To tyle. Dziękuję, Rekusek, za wystąpienie. Trzymajcie się, widzimy się już jutro. Siemanko!